Wiesz co, Kasjusz?
No nie, no pytam, no bo...
A ustawione były twoje akcje w jakiś tam Warsaw Shore na plaży, jak wypierdoliłeś Ambrowi albo ruchałeś się z Anastazją?
Że no... Ja się ruchałem z kimś...
No. Tak, z tymi jakimiś tam szlaufami.
Pierwsze słyszę. Pierwsze to było udawane, tak, przyznam. Bo
<laughs>
Ruchanie?
ja...
Czyli, ale uprawiałeś seks z Anastazją, czy nie?
Nie, to było...
To co, to udawałeś, że wkładasz w nią pindola, tak?
Ja nie uprawiałem seksu. Ja nie uprawiałem jeszcze seksu. Ten wąs jeszcze żadną nie cząs, jeżeli to was interesuje. Czeka na tą wyjątkową jedyną. I tyle. I skończmy. No,
Nie, ty zawsze chcesz wiedzieć, komu ja ciągnę, więc no jak chcę wiedzieć, komu ty wkładasz.
Ruchałeś w programie, czy nie? Kasjusz, stop. Y, y, bzykałeś się na wizji, czy nie?
gdzie?
Normalnie czy włożyłeś pindola w otwór?
A co cię to interesuje?
A co ci to interesuje, czy ja ciągnęłam kamerzyście?
No, a...
To jest to samo pytanie. Więc komu ty wkładałeś, ja się pytam.
<laughs>
Ty mnie się pytasz, komu ciągnęłam, to ja się pytam, komu ty wkładałeś.
A ja nikomu. <laughs> Jak mnie zaatakowały, ty, to wy
No bo tak, bo ty nie chcesz odpowiadać, a na, a na poprzedniej moim face to face wymagałeś ode mnie odpowiedzi, czy ciągnęłam kamerzyście, więc teraz ja się wkładam.
Ale przecież wszystko jest pokazane w, tam w tych programach w telewizji.
No ale powiedziałeś, że, ale wiesz co, łatwo udawać. Całować też się można udawać, ruchać też pod korbę, kurwa, i nie widzisz, czy się z kimś ruchasz, czy nie. Więc ja się pytam, czy się ruch...
No, no ja się nigdy nie ruchałem, czekam na ten swój pierwszy raz i...